Nie chodzi o to, że gra schematycznie, nie, nic podobnego. Po prostu y, wszyscy wiedzą, że Piast gra w piłkę. Gra w piłkę y, kombinacyjną, stara się utrzymać przy niej dosyć długo, na ile to jest y, możliwe, na ile pozwoli y, przeciwnik. Nie ma wykopywania piłek na ośle, po prostu, po prostu starają się grać piłkę techniczną. Mają w swoich szeregach y, zawodników hiszpańskich, którzy też taki styl preferują. I, i dlatego można powiedzieć, w jaki sposób gra y, zespół Piast, ale to samo można powiedzieć o nas, że my też staramy się grać piłką, szukać gry kombinacyjnej, bo jest to konieczne wtedy, kiedy musimy, czy jesteśmy zmuszeni do prowadzenia ataku pozycyjnego. Natomiast pyta pan o mocne strony. No, ogólnie można powiedzieć, że, że Piast zaczął dobrze. Piast, Piast, który w meczach wydaje się stawia wszystko na jedną kartę. Albo wygramy i mamy trzy punkty, albo przegramy. Stąd też brak remisów ich w tych ośmiu kolejkach, jakie już żeśmy rozegrali. Na pewno z przodu mają i Rubena Fernandesa, i, i Kędziorę, którzy są no, niebezpieczni, że tak powiem, w polu karnym, mają dużą umiejętność znajdywania się w, w pozycji strzeleckiej. Bardzo dobrze zaczął ten sezon Podgórski. Ogólnie widać, że oni wiedzą o tym, że oni mogą być silni, mogą być trudni do pokonania wtedy, kiedy są zespołem.
Panie trenerze, jak wygląda sytuacja z kontuzjami, sytuacja zdrowotna w pana drużynie? Kuba Wawrzyniak, może od tego zacznijmy.
No nie, powinno być wszystko w porządku i, i bardziej, bardziej nie chcieliśmy e, profilaktycznie, powiem tak, e, nie trenował dwa dni, żeby, bo nic się po prostu nie stanie, że nie będzie trenował, został na rehabilitacji. Dzisiaj już wyjdzie na trening i powinien być gotowy na niedzielne spotkanie. Poza tym Dixon Choto, który, który wydawało się, że był zdrowy, ale znowu dostał kontuzji. Najprawdopodobniej e, podobna sytuacja, jaka miała miejsce ostatnim razem. Nie jest to nic e, znowu aż tak e, groźnego jak za pierwszym razem, ale to samo miejsce, miejsce mięsień czworogłowy. No, pojedzie dzisiaj na, na badanie i na pewno na jakiś tam czas będzie wykluczony. Chociaż do Dixiego już żeśmy się troszeczkę przyzwyczaili, że wyleczy się i dość szybko wpada w następną kontuzję. Poza tym wszyscy raczej są, są gotowi do, do gry, poza już tymi zawodnikami, którzy mają dłuższą kontuzję, Efir czy, czy Rafał Wolski.
Trenerze, jak pan będzie mobilizował zawodników na ten mecz? Bo sam pan wspomniał, że to taki mecz pułapka, że wszyscy już dopisali wam trzy punkty.
No nie ulega wątpliwości, że to jest mecz pułapka. Piast przyjeżdża do nas w roli, w roli, że tak powiem, pokonanego, chociaż oczywiście oni będą walczyć, bo to jest normalne i wiedzą przede wszystkim, że nie mają nic do stracenia w takich sytuacjach. Każdy zawodnik gra z reguły dużo, dużo lepiej niż zwykle, bo, no bo ta presja jest o wiele, wiele mniejsza i, i to jest przede wszystkim niebezpieczeństwo. Rzeczywiście do takich spotkań drużynie nie jest łatwo się przygotować pod względem maksymalnej koncentracji, bo, bo jednak mimo wszystko zawsze z boku gdzieś tam dochodzą głosy, no nie no, z Piastem u siebie wygraliście na wyjeździe, w pucharze, u siebie musicie sobie poradzić. No oczywiście, że, że powinniśmy sobie poradzić, ale, ale słowo musimy, wiadomo, w piłce czy w sporcie nie zawsze ma swoje odbicie i przeniesienie, stąd też yy, musimy to udowodnić po prostu na boisku, grać swoją piłkę i po meczu, jeśli będziemy lepsi, wtedy możemy, możemy powiedzieć, że, że byliśmy zespołem zdecydowanie lepszym. Przed meczem jesteśmy lepszym tylko i wyłącznie na papierze, a niespodzianki są właśnie w takich spotkaniach, gdzie zdecydowany faworyt, można powiedzieć, nie, nie osiąga swojego celu, a w tym przypadku nie osiąga zwycięstwa.
Przypomni pan piłkarzom w szatni kilka meczów z takimi niespodziankami? Nie wiem, zaprosi na jakiś film, czy może sama pamięć z końcówki zeszłego sezonu działa tak, że piłkarze już doskonale wiedzą, że nie mogą zlekceważyć rywala?
Tak, czasami się tak robi, ale wydaje mi się, że teraz zespół jest dość mocno skoncentrowany w lidze. Wydaje mi się, że po spotkaniu z Pogonią Szczecin można powiedzieć, że w jakiś sposób wyciągnęliśmy wnioski z tych spotkań z Górnikiem Zabrze, z Zagłębiem Lubin i, i to na pewno cieszy. Ja widzę drużynę mocno, mocno skoncentrowaną, wydaje mi się świadomą tego, że nie można nikogo lekceważyć.
Trenerze, rywalizowaliście z Piastem miesiąc temu w rozgrywkach o Puchar Polski. Czy na tamtej podstawie w jakikolwiek sposób można wyciągać jakieś wnioski przed niedzielnym spotkaniem, czy to jednak będzie coś zupełnie innego?
Nie, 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 nie można wyciągać żadnych wniosków. Po pierwsze, gramy u siebie, nie na wyjeździe. Po drugie, zarówno nasz skład, jak i skład Piasta będzie, będzie zupełnie inny, bo w, tamtych w tamtym spotkaniu grało wielu, wielu zawodników, którzy normalnie nie byli podstawowymi zawodnikami, zarówno w drużynie Piasta, jak i u nas, także, także nie, nie przywiązujemy do tego, do tego wagi.
A Jeszcze zmieniając trochę temat, wczoraj Marek Saganowski przechodził badania, które no, miały wyjść pozytywnie dla niego za dwa tygodnie kolejne i czy pana zdaniem jest szansa, że jeżeli oczywiście te kolejne badania wyjdą pozytywnie, że Sagan jeszcze w tej rundzie zagra w barwach Legii?
Ja bym prosił, żebyście mi nie, nie zadawali takich pytań, bo, bo ja nie wiem, co wam mam odpowiedzieć. To jest kwestia już lekarza, lekarzy, którzy prowadzą Marka. On ma dzisiaj takie badania, jutro taką konsultację, za jakiś czas jeszcze inne. No ja się po prostu nie znam na tym, jak, jak to wszystko ma przebiegać. Wiem, że musimy poczekać na wszystkie badania, jakie powinien mieć zrobione. W późniejszym okresie czasu będzie to wszystko konsultowane zarówno w kraju, jak i za granicą i wtedy się dowiemy, jaka będzie opinia lekarzy, czy pozwolą mu grać dalej, czy też, czy też nie.